Pouczam o konkretnych pytaniach.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Jerzy Osiński. Niestety nie jestem niezrzeszony, jestem tak zwanym pisiorem. Ja mam pytanie do obojga Państwa. Otóż wbrew temu, co widzicie, jestem przedstawicielem tak zwanego trzeciego wieku. Działamy na terenie Głowna w różnych formach. Ja na przykład działam w Osinkowie, prowadząc tam klub seniora i prowadząc zajęcia dla tych ludzi takich jak ja i troszkę starszych ode mnie, gimnastykę chińską, tak zwaną zdrowotną i tai chi. Ja mam pytanie do Państwa obojga. Do pani Magdaleny Szajder jako do potencjalnej przyszłej burmistrzyni i do pana Grzegorza Janeczka jako obecnego burmistrza, który być może będzie sprawował władzę przez następne cztery lata. Opierając się na przesłankach, które zasłyszałem w mediach, czyli panią premier rządu R P dotyczące osób starszych, chciałbym zapytać Państwa, jak zamierzacie się znaleźć w tej mizerii finansowej, której my jesteśmy świadomi, w wspomożeniu takich grup jak na przykład moja, mówię moja, natomiast jest to ponad czterdziestoosobowa grupa senioralna, wspomóc finansowo, bo innej pomocy nie potrzebujemy od Państwa, ponieważ jesteśmy dobrze zorganizowani. My, wbrew temu, co widać, mamy, mamy dużo energii i chcielibyśmy od Państwa zapewnienia. Czy będziecie Państwo patrzeć na tak zwanych seniorów przychylnym okiem, czy też zostawicie nas samych sobie? Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu, panie Grzegorzu.
To znaczy, chciałem, żeby mi pan powiedział, bo pan mówi o finansach, to znaczy, czego pan oczekuje? Bo jeśli chce pan dostać, do, otrzymać dofinansowanie ze strony gminy, to wystarczy złożyć wniosek, jak rozpisane są już konkursy, można składać wniosek na działalność, bo my w ten sposób możemy dofinansować, żaden inny. I w związku z tym, jeśli takie wnioski będą, to będziemy je rozpatrywać, bo warto. A ja powiem panu tak, ja jestem bliżej wieku emerytalnego niż dalej, choć znając, znając ostatnie wydarzenia, nie wiadomo, czy, czy aż tak bliżej, jak, mi, jak blisko mi się wydaje. Yy, powiem tak przy tej okazji, że drugi mój doradca zajmował się seniorami przez czas, w którym pracowaliśmy i zyskaliśmy chociażby z tego względu, oprócz rozmaitych imprez, paczek i takich tam spraw bieżących, również i wsparcie dla osób biedniejszych w tym wieku, bo to naprawdę M O P S uzyskał znacząco większe dotacje z Urzędu Wojewódzkiego, bo akurat tak się złożyło, ja to też wykorzystywałem jak mogłem, że mój doradca, pani Wiesława Zawada, była jednocześnie doradcą wojewody łódzkiego, osoby bardzo kompetentnej, bardzo szanowanej. W związku z tym w zakresie finansowania potrzeba wniosku, jeśli potrzeba, to pomożemy taki wniosek napisać, bo to, to, to nie o to chodzi, żeby, żeby, żeby on był źle napisany, tylko żeby był dobry. No i chcemy się tym zajmować, bo to jest Sytuacja, że nasze społeczeństwo jest coraz starsze. Jak jest coraz starsze, to ja panu powiem tak, rozmawiałem z jedną przedstawicielką bardzo ważnej instytucji w Głownie, która chce i jesteśmy umówieni, powiedziałem, no teraz to nie ustalimy niczego, ale już w grudniu, jeśli będzie możliwość i będę pewny, na spotkanie, aby stworzyć takie miejsce, w którym seniorzy będą mogli pobyt dzienny spokojnie, że tak powiem, w, w towarzystwie integrować się, żeby, żeby coś w rodzaju takiego przedszkola, tylko dla trochę starszych osób.